No, bo to w końcu nasze mieszkańców pieniądze, to element normalnej aktywności obywatelskiej, chyba o to chodzi. No. Prawo do wiedzy, oceny, co z naszymi miejskimi pieniędzmi się dzieje. No jak zwykle ta prezentacja to fakty, liczby, wykresy z kilkoma komentarzami, z tymi oczywiście można się nie zgadzać, ale z faktami pewnie nie wypada. Mniej więcej w ogromnym skrócie to są punkty, o których wspomnę, czyli są dokładnie takie same jak rok temu, jak 2 lata temu i dawniej. Jeden króciutki slajd. 2 lata temu taka ciekawa inicjatywa na stronie się pokazała porównywania naszego budżetu do budżetu innych miast. No niestety ostatnie dane w tej chwili pochodzą z roku 2010. Szkoda, że ta inicjatywa nie jest kontynuowana. Dochody. Od tego z reguły zaczynam, tak jak wedle spisu treści i wydawało nam się, że one zawsze będą rosnąć, tak? To gdzieś w jakichś takich planach do tej pory bywało, kraj się rozwijał dynamicznie. No jak się okazuje, no nie jest to coś, co musi być zawsze i po raz pierwszy w tym roku suma dochodów łącznych w stosunku do lat poprzednich spadła. Acz w przeliczeniu na mieszkańca jest to jeszcze ciągle ten sam poziom, nawet odrobinkę większy. W każdym razie takim hasłem to podsumowuję, że czas łatwych pieniędzy się skończył. Nie jest może miejsce w tej chwili na wielkie wywody, dlaczego tak jest. Ładnie jest to opisane w sprawozdaniu prezydenta. To jest krótki cytat z tego sprawozdania. Są opóźnienia. Tylko no, nie będę tego komentował, można to przeczytać. Nasz budżet jest zależny od budżetu państwa i co najwyżej mogę go podeprzeć takim slajdem z nowymi danymi, to już z roku 2013, akurat z Niezależnej Gazety Opolskiej, taka ciekawa gazetka, gdzie już są wyniki za 5 miesięcy tego roku, gdzie widać, że te wpływy do budżetu no, idą ciężko. 12% niższe niż w roku ubiegłym, z akcyzy mniej, z CIT-u bardzo mało, a za to wykonano już 87% deficytu budżetowego. Przepraszam, coś się rozłącza. Może maszyna wstanie z powrotem. A jak nie, to mamy tę prezentację na drugim niezależnym urządzeniu, bo i właśnie trudno mi powiedzieć dlaczego. Wie pan co, można, zanim się nie włączy, przełączyć na prezentację, którą w tak zwanym międzyczasie przerzuciłem również na drugie urządzenie, iżby od urządzeń technicznych być niezależny.
Podejrzliwy jest.
Jestem. <laughs> Także gdyby... No, może wstanie faktycznie, dlaczego nawet nie światło po prostu w całości. No, bateria ma 8 godzin, powinna trzymać.
No trudno. O, bardzo dziękuję. To ja się w takim razie będę mógł odwrócić i żeby widzieć, i poproszę o... Halo? Włączony? Włączony. Z tej pozycji. Ten slajd był, proszę dalej, w dół, dół, był, proszę dalej, proszę dalej, proszę dalej, jeszcze dwa slajdy dalej. I wróćmy o dobrze, zatrzymamy się już na tym slajdzie. To są prognozy już na ten rok, które są dość optymistyczne. Już w tej chwili Ministerstwo Finansów te prognozy weryfikuje. Nie będzie 2,9, może będzie 1,5, no zobaczymy. W każdym razie dobrze by te składniki nawet przy prognozowaniu na 2,13 jednak uwzględnić, że tak optymistycznie nie jest. Taką może złośliwą uwagę napisałem, że no jeśli pewne wskaźniki władzy nie odpowiadają, to często zmienia sposób liczenia wskaźniki. I tak to bywa też w tej chwili w ogóle w liczeniu PKB Polski, gdzie inna jest metoda unijna, inna polska. Nie wnikamy w te szczegóły. Proszę następny slajd. To jest właściwie kluczowy slajd, który tak.
Marku, mogę jedno pytanie? Właśnie chciałem poinformować, że upłynęło 5 minut wystąpienia Marka. Oczywiście, jeżeli no jest, no oficjalnie robię przerwę, oczywiście Marek rozumiem, kontynuujesz.
Ja już zrobiłem nieoficjalnie dla paru radnych także.
Natomiast jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć, że już nawet tak no, podpisałem uchwałę budżetową, pośpieszmy się, żeby jeszcze w interesie szpitala jest, żeby jak najszybciej podjąć uchwałę budżetową. Być może w dyskusji będzie, że czekają, żeby mieć podjętą uchwałę o zmianie w budżecie tegorocznym.
Jasne.
Spróbujmy, żeby za 22, no powiedzmy maks za 15 druga, żeby się zebrać. Ja będę poganiał i wjedźmy z ten, tak. Przepraszam i bardzo proszę Marka o kontynuowanie.
Nie szkodzi. O, nawet widzę, tu jest teraz ekran, kiedyś takiego nie było. Mogę nie obracać się i widzieć z tej strony. Zatrzymajmy się chwilkę na tym slajdzie, bo on jest właściwie istotą władzy publicznej w ogóle i taką refleksją nad tym, jak się wydaje pieniądze publiczne. No. Cokolwiek by się nie działo, jest wzrost. Może mniej dynamiczny, ale wydatki bieżące muszą rosnąć. Proszę następny slajd. To takie motto, które gdzieś tam napisałem, takie cztery tezy będą krótkie, syntetyczne, bo takie tezy się zapamiętuje. Z władzą publiczną jest tak, że niezależnie od tego, co się dzieje w kraju czy na świecie, czy szaleje kryzys, czy są spadki dochodów kraju, czy miast poszczególnych, czy one się wyludniają i tak dalej, to jedna wartość w budżecie zawsze musi rosnąć. To wydatki bieżące. Ja już abstrahuję od władz, ale takie są fakty, że w 5 lat wydatki bieżące naszego miasta wzrosły o 36,5%.
Panie Marku, a w ostatnich 2 latach?
Gdyby pokazać w ostatnich 2 latach, to trzeba by cofnąć slajd jeden do tyłu, jeśli można.
Tam są podane liczby. 738,
Czyli bardzo niewiele.
755, 775, czyli te bardzo niewiele to jest w ciągu ostatnich 2 lat o 40 niecałe milionów wydatków bieżących wzrostu. Dla jednych jest to niewiele, dla innych jest to dość sporo. Następny slajd. To już jest ocena, prawda? Proszę następny slajd. Liczba, która za to rzeczywiście wzbudziła moje takie zaniepokojenie, to są wydatki majątkowe. Na dzień dzisiejszy rok 2012 wydawał się takim rokiem kulminacji konsumpcji środków unijnych. Roku, gdzie dynamika akurat w tym wskaźniku powinna być spora, a wyniosły one 163. Na tle innych lat to nie jest jakiś tam dramatyczny wskaźnik, ale widzimy tendencję. Jest to ostry spadek w stosunku do niezłego wskaźnika, który był rok wcześniej. Proszę następny slajd.
To się perspektywa kończą się pieniądze i tyle.
To nie była kontrabanda z kablem, to Windows inteligentny, który złapał internet i zaczął się aktualizować. To tak ten światek ma, także przepraszam za tamtą krótką przerwę. Za to najbardziej niepokojącym w całym właściwie tym pokazie jest chyba ten slajd w sensie wartości takiej oceny potencjalnej absolutoryjnej, w sensie liczb. To Państwo sami chwalili 29 grudnia 2011, iż te inwestycje będą wynosiły 267 milionów. A następnie w sprawozdaniu, które teraz przed Państwem leży, jest zapisana liczba zrealizowanych inwestycji 163 miliony. Proszę następny slajd. Dla przykładu Toruń, tak, bo rzeczywiście już nie chciałem szukać, no nie mam akurat tyle czasu, żeby robić te analizy porównawcze, których nie ma na naszej stronie, a były. Toruń w 2012 zainwestował 434 miliony. Opole 130 i tak dalej, dużo mniejsze, tu można by tych informacji podać więcej. To jest tak, to jest to właśnie drugie motto, druga teza. Skoro władza publiczna jest niezdolna do zmniejszania wydatków bieżących, musi obniżać poziom inwestycji. Bo taka jest logika. Po jednej stronie suma musi się bilansu zamknąć, po jednej stronie są wydatki bieżące, które, jak w pierwszej tezie napisałem, muszą rosnąć. Tu wojna może wybuchnąć, one będą rosnąć. No to musimy obniżyć inwestycje. No tak się właśnie stało. W Częstochowie w 5 lat wydatki bieżące wzrosły o ponad 1/3. Ja świadomie nie odnoszę do 2 lat, bo robię to na przestrzeni 5 lat. Nie mam żadnego powodu, żeby mówić o tej czy innej władzy lepiej czy gorzej. Po prostu, no mówię jak jest. Taka jest ta słynna seria, polecam Maxa Kolonko. No mówię jak jest, tak?